Cześć, witajcie. Dziś zapraszam na prostą, pożywną zupę z wykorzystaniem żołądków drobiowych. Zapraszam. Zaczynam od ugotowania w niewielkiej ilości wody żołądków. Do nich dodałam seler naciowy, kawałek pietruszki, liść laurowy i ziele angielskie. Teraz smażę w głębokim garnku imbir i czosnek. Można mocniej zrumienić, żeby uzyskać taki ciemniejszy kolor, ale nie spalić. Teraz kroję por, cebulę i dodaję do usmażonego imbiru i czosnku. Mieszam. Dodaję pozostałe warzywa, czyli u mnie kawałek marchewki, selera i pietruszki. Smażę i mieszam. Dodaję wywar z żołądków i jeszcze rosół. Teraz kroję żołądki i do żołądków jeszcze dodam kawałek mięsa drobiowego z rosołu. Można to mięso też dodać do gotujących się żołądków i będzie to stanowiło już także nasz wywar. Także jeśli nie macie wywaru, nie macie rosołu oddzielnie, można po prostu żołądki ugotować w większej ilości wody i dodać jeszcze jakieś dowolne kawałki mięsa drobiowego. Teraz jeszcze liść laurowy, ziele angielskie. Zmniejszam ogień. Żołądki drobiowe pokroiłam w paseczki, takie imitujące właśnie flaki, i gotuję pod przykryciem jeszcze około 15 minut. Na koniec dodałam przyprawy i flaki gotowe. Pożywna zupa dla całej rodziny, polecam. Jeżeli spodobał Wam się ten pomysł, będzie mi jak zwykle bardzo miło, jak zostawicie komentarz, łapkę. Do następnego razu. Pa, pa.